Mogę? Już zrecytować? Tak. Jesteśmy na krakowskim przedmieściu w Warszawie, więc opowiemy sobie o Krakowie.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest kawiarnia La Petite France. Świeże wypieki, pyszna kawa i desery. Zapraszamy. Magazyn. Między Nami Mówiąc.
Krakowiaczek jeden ma koników siedem, sześć armatkę wiedzie, na siódmym sam jedzie.
I gołąb krakowski tu jest prawdopodobnie. Nie widać go, ale ja go widzę. E, przyleciał tutaj jak ja, ja dwadzieścia parę lat temu, on trzydzieści parę lat temu. Kraków, zawiedziona miłość. Nie tylko moja, ale, ale, ale znam takich kilku co najmniej, dla których Kraków był mekką, ale pieniędzy tam się nie da zarobić, spełnić się tam artystycznie wbrew pozorom w jakimkolwiek stopniu też się nie da. Trochę tak jak to śpiewał Maleńczuk e, dawno, dawno temu i troszeczkę się nie zmieniło na pewnym obszarze, a na innym obszarze zmieniło się na gorzej. Że Kraków...
Piękny trochę śmierdzi, a poza tym po staremu. W piwnicy pod baranami banda zgredów i szpanerów.
Maleńczuk to śpiewał, bo był zawiedziony, że go nie wpuścili do tej piwnicy pod Baranami. To było wtedy, wtedy. No ale teraz piwnica pod Baranami, można powiedzieć, moja ojczyzna. Teraz jest też trochę takim, no jednak skansenem i troszeczkę takim zwiedzaniem piramidy egipskiej. I opowiadałem moim, moim kolegom i to, i to śmieszy, czyli faktycznie chyba do, czują to samo, że, że ten Kraków nasz był zbudowany tak jak droga krzyżowa. Jest czternaście stacji i jak jest w tej klasycznej, prawdziwej drodze krzyżowej napisane tam Jezus upada pod krzyżem, to ja sobie kojarzę mój Kraków w ten sposób i tak powinno być napisane. Stacja pierwsza, e, obawiam się, że to niemożliwe. Stacja druga, pan chyba żartuje. Stacja trzecia, nie ma takiej możliwości. Nie tak, że ktoś ci powie, no stary, nie mogę, tam coś, nie? Nie, tam jest powiedziane to tak w taki sposób nobl, to jest takie, nie ma takiej możliwości. Reszta się odbywała w, na, na, chyba na rozmowach przy uroczej cukierence vis-a-vis. Cukierence vis-a-vis. Vis-a-vis to jest taka knajpa, chyba pierwsza w ogóle w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, która miała ogródek. Ogródek polegał na tym, że się wystawiało tam krzesła na legalu i można było na zewnątrz, w środku krakowskiego rynku sobie siedzieć. Mój kolega, taki polski Bułgar, Bojan, którego pozdrawiam, on zauważył, no, no pięknie to spuentował, bo jest jednak człowiekiem z zewnątrz, bardzo zrośniętym z Krakowem, ale takim z zewnątrz, że w tym vis-a-vis o pewnej godzinie, powiedzmy trzynastej, czternastej, spotykali się artyści przez duże A, bym powiedział, czyli powiedzmy Andrzej Wajda, Zbigniew Preisner, a jednocześnie tam sobie tacy troszeczkę niespełnieni artyści, trochę zżuleni, gdzieś tam przy innych stolikach siedzieli. To było takie faktycznie, no, demokratyczne miejsce e, artystycznego Krakowa. Ale Bojan zauważył, że Krakowie to vis-a-vis powinno się nazywać déjà vu. Nie vis-a-vis, tylko déjà vu, bo te historie, które były opowiadane W pewnym momencie, gdybyś tam zasnął na miesiąc i obudził się, to byś się obudził w tym samym towarzystwie i ta historia byłaby dalej opowiadana, no, od, na nowo po miesiącu, ale to, tobie by się wydawało, żebyś tam się zdrzemnął piętnaście minut i jesteś cały czas tym samym. Kto kogo znał, że robił jakiś spektakl w czasach swojej świetności i że jeszcze przed nim to jedno wielkie, o, wielkie, wielkie artystyczne osiągnięcie, które nigdy się nie zdarzy. Zresztą kolega, świetny operator Marcin Koszałka, taką anegdotę opowiadał, a zasłyszał ją w Krakowie i to jest bardzo dobre. Kiedy była jakaś rozmowa między kolegami, tam właśnie oni wrócili do Krakowa na jakiś weekend po to, żeby sobie to powiedzieć, coś tam poopowiadać. No i spotykają kolegę przy barze swojego krakowskiego, który tam został. Ten ma zdjęcia, ten ma jakieś coś tam, no. I kolega mu mówi, wy tam macie w Warszawie jakieś plany i tak dalej, a tutaj walka idzie o to, żeby nie zostać ćmą barową.
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale jakby się dało, to zależy, to w zależności od tego jest jak.
I ostatecznie nastąpił ten eksodus, który tutaj się zaczął jakoś tam realizować. Poza młodymi kolegami, aktorami, wyjeżdżali też aktorzy wybitni. Jan Frycz też tutaj wyjechał. No po prostu Warszawa zaczęła chłonąć tych wybitnych aktorów do Teatru Narodowego na przykład. Ten Kraków, który się wydaje jakimś taką kulturalną stolicą Polski, tak naprawdę jest mega prowincjonalną stolicą Polski. Jest zakompleksiony. No, szczęśliwie wojna go nie zniszczyła. W związku z tym dekoracje są prawdziwe, ale to centrum <laughs> jest prowincjonalne. Małe miasto do tego stopnia, które zresztą rości sobie pewien rodzaj prze-, przewodzenia <laughs> nad resztą. O, Kraków, u nas są pochowani królowie, od nas był papież. Hmm? To więc my jesteśmy po prostu najlepsi. Do tego stopnia jesteśmy najlepsi w Krakowie, że jak były Mistrzostwa Europy w Polsce i na Ukrainie, to była taka sytuacja, że Kraków miał szansę być jednym ze stadionów, tylko że był warunek, żeby stadion miał ponad trzydzieści tysięcy, widownia miała mieć ponad trzydzieści tysięcy widzów. No ale tam ktoś to zrobił, tak sobie wyliczył, to akurat był stadion Wisły Kraków i zrobił na dwadzieścia osiem, no bo sobie pomyślał, no ale jak? No przecież u nas jest pochowanych czterdziestu iluś królów Polski, no może dwudziestu. To jest niemożliwe, żeby tutaj nie było to, nie było Mistrzostw Europy u nas, nie? To jest niemożliwe. No ale jak się okazało, ludzie z zewnątrz, czyli z UEFA, powiedziało, ale, powiedzieli, ale przecież tu musi być kurwa trzydzieści parę tysięcy ludzi, a wy macie dwadzieścia osiem. To będziecie mieli boisko treningowe na Hutniku Kraków. Trzy drużyny chyba Włosi, na pewno Włosi byli. Fajnie się poruszali tam po Kazimierzu, moje koleżanki kelnerki sobie z nimi zdjęcia porobili, porobili tam z Buffonem i tak dalej. To była zaleta y, chociażby tego, nie? No i Kraków jest oczywiście piękny, no ale mistrzostw Europy tu nie było, nie? Bo były tam we Wrocławiu, Gdańsku, Warszawie, ale Kraków myślał, że oszuka system, nie? Bo przecież jest stolicą Polski. Nadal. No nie jest.
Ja też później miałem knajpę i niektórzy moi koledzy, koledzy, nawet jeden taki, który prawie że zagrał w Jamesie Bondzie, do dzisiaj mi wisi sto złotych, bo no nie było go stać na to, żeby, żeby po prostu funkcjonować tam, nie? To było takie miasto, w którym jak ktoś chciał wyjeżdżać, inny kolega aktor o imieniu Bartek, nie powiem kto, ale może wie, e, może obejrzy, e, jak dostał rolę taką dość regularną w serialu w Warszawie, to jego szef, czyli dyrektor ówczesny Teatru Słowackiego się na niego, imienia Juliusza Słowackiego, się na niego obraził, że jak on śmie porzucać to wspaniałe miejsce pracy, zagranie w jakimś serialu, kiedy on tu może grywać drugie plany w Teatrze Słowackiego za osiemset złotych i mieszkać w czymś w rodzaju mieszkania komunalnego, które miasto mu oddaje, czyli na ulicy Józefa na Kazimierzu była taka kamienica aktorów i tam oni wszyscy mieszkali. Byli wszystko świetni ludzie, bardzo zdolni, pełni energii do tego, żeby gdzieś grać, ale generalnie przymierający głodem. To była taka bohema, prawdziwa bohema. Kraków na Kazimierzu, końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych, wtedy Kazimierz był faktycznie takim Montmartrem trochę. I tam byli aktorzy, malarze i tak dalej, nikt nie miał pieniędzy. Nie wiem, jakoś to funkcjonowało. Jeden do drugiego żebrał, nikt nikomu nic nie oddawał. Wszyscy się kumplowali, nikt na nikogo się nie obrażał właściwie, nie? Taka, takie życie, nie? Takie było życie. Było fajne, naprawdę było fajne. No ale to jest dobre, jak masz dwadzieścia lat, jak masz sześćdziesiąt lat, no może jak masz czterdzieści, a jak masz pięćdziesiąt, to już nie umierasz, nie? No to zanim umrzesz, to chciałbyś jednak, jednak coś zrobić i wtedy nastąpiło ten, ten eksodus, to wypchnięcie i kto nie wyjechał, to umarł. No ale już jak ja tam przyjeżdżam, tam jest, a faktem jest, tam jest taka różnica między Krakowem a Warszawą, jest taka zasadnicza różnica na korzyść Krakowa, bo w Warszawie się właściwie nie chodzi, tylko biegnie. Jak przyjeżdżam do Krakowa, to jest tak nagle wchodzisz coś takiego i biegniesz cztery razy szybciej. Kurwa. Czas tu inaczej płynie w ogóle. W Krakowie czas płynie jak za Franciszka Józefa. Zresztą Franciszek Józef jest na, nadal w niektórych knajpach. Tam portret, no niektórzy myślą prawdopodobnie, że dalej mamy stolicę w Wiedniu, a Warszawa to jest taki gorszy sort, nie? Warszawa jest stolicą Polski niestety, bo powinien być Kraków, a ostatecznie mógłby być nią, nią być Wiedeń, nie? No ale nie jest, no to trudno, musimy się godzić na to, no i tak. Krakowskie Przedmieście jest trochę jak ten tunel. Mój kolega, który też próbował się spełniać w Warszawie, ale w zupełnie innej branży i on to powiedział bardzo obrazowo i, ja, i to jest prawda właściwie, ja też tak to czuję, być może wielu, że jak wyjeżdżasz z Krakowa pociągiem przez miejscowość tunel i nagle jesteś w tym tunelu, to się dusisz, ale jak wyjeżdżasz, jesteś bliżej Warszawy, to nagle nabierasz powietrza, bo wjeżdżasz na szerokie mazowieckie pola. I dlatego krakowskie Przedmieście jest początkiem wielkiej kariery, która tak czy inaczej ziszcza się w Warszawie.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejne odcinki. Dziękujemy za wszystkie suby, lajki i komentarze. I zachęcam do dołączenia do grona patronów na Patronite i na YouTube, bo te środki pozwalają nam działać niezależnie dla Was i dzięki Wam.